Okazuje się, że gimbal, którego miałam przed chwilą w Neverfullu, może zostać uznany za broń, więc muszę go teraz dać do mojej torby Samsonite'a, żebym nie miała żadnych problemów. Zdecydowałam się na to, żeby skorzystać z usługi ofoliowania torby, żeby mnie po prostu nikt nie okradł. I ta usługa kosztuje pięćdziesiąt złotych. I tak wygląda efekt finalny. Jeżeli ktoś się będzie dobierał do mojej torby, to to zauważę, bo trzeba będzie przeciąć folię. Jedna z Was polecała mi te walizki, ponoć są świetne jakościowo. Dajcie mi proszę znać, jeśli je posiadacie, bo być może wymienię kiedyś swoje Samsonite'a właśnie na te. Jest ósma rano, czyli środek nocy jak dla mnie. Znajduję się właśnie na lotnisku, jestem już po odprawie i czekam na swój lot do Barcelony. A póki co chyba pójdę sobie coś zjeść oraz się czegoś napić, ponieważ jestem bardzo, bardzo głodna. Jest i moje luksusowe śniadanie, czyli kanapka z jajkiem oraz świeżo wyciskany sok pomarańczowy.
I już jestem, moi drodzy, na lotnisku w Barcelonie. Lot trwał niecałe trzy godziny. Miał delikatne opóźnienia. Teraz idę sprawdzić, czy wszystko w porządku z moimi bagażami. Jak widzicie, z moją torbą wszystko w porządku, jest nienaruszona, także mogę zmierzać teraz w końcu do hotelu.
Baby, all I need, I need one more chance. Oh, baby, let me show you. I need one more chance. Oh, baby, all I need, I need one more chance. Oh, baby, let me show you. I need one more chance. Oh.
Przed chwilą weszłam do swojego pokoju w pięciogwiazdkowym hotelu Arts, który mieści się przy samej plaży. A w związku z tym, że jestem tutaj dopiero kilka minut i jeszcze nie zdążyłam się rozpakować, to pozwólcie, że za chwilę zrobię dla Was taki room tour, zwłaszcza że jest co pokazywać, a chciałabym to zrobić, zanim tutaj zdążę nabałaganić. Natomiast pierwsze, co muszę Wam powiedzieć, to to, że jestem, słuchajcie, w szoku, Dlatego, że tu jest niesamowicie miła, sympatyczna obsługa. Uważam, że tu pracują fantastyczni ludzie. Po prostu w żadnym innym hotelu, w którym byłam, nie trafiłam na taką obsługę, jaka jest tutaj, także jestem naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Poznałam już tutaj kilka osób, każdy zajmuje się czymś innym. I coś, co musicie wiedzieć, to to, że mój pokój znajduje się na trzydziestym trzecim piętrze hotelu Arts. W związku z tym stąd jest niesamowity widok. Już Wam pokazuję, jak to wszystko dokładnie wygląda. Jak widzicie, z okna mojego pokoju hotelowego rozpościera się widok dosłownie na wszystko. Także po lewej stronie mamy morze, na wprost są widoczne góry, a po prawej panorama miasta. Także muszę Wam powiedzieć, że ten widok niesamowicie mi się podoba. A teraz Wam pokażę może, jak wygląda mój pokój. Pod oknem znajduje się miejsce do siedzenia, czyli jak widzicie szezlong, oczywiście stolik kawowy oraz fotel. Zwróćcie uwagę na to, jak długi i szeroki jest ten parapet tutaj. Możemy się na nim swobodnie położyć albo usiąść i się czegoś napić, podziwiając widoki. Bardzo podoba mi się to rozwiązanie. Następnie mamy strefę pracy, także biurko i fotel, lustro. I chciałam Wam też zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy te same kontakty co w Polsce, więc nie trzeba zabierać ze sobą przejściówek. I jak widzicie, już mi się rozładowała jedna bateria, ponieważ od rana nagrywam vloga, więc muszę sobie ją doładować. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to coś, co znajduje się w, w zasadzie w każdym pokoju hotelowym, czyli telewizor. I już zdążyłam się zorientować, że mamy tutaj system nagłośnieniowy marki Bang and Olufsen, czyli takiej designie, designerskiej, drogiej, luksusowej marki, dla tych z Was, którzy nie wiedzą. Oczywiście pod spodem e, różnego rodzaju przysmaki, chipsy, czekoladki. Tutaj e, płyta e, z muzyką hiszpańską, barek, taki mini barek, w którym znajdziemy wino, e, nawet, nawet świeczkę zapachową e, o tej samej nazwie e, co hotel. Następnie mamy jeszcze ekspres do kawy marki DeLonghi. Tej samej marki, któro, której mam czajnik w domu i którą oczywiście Wam polecam. I pan mnie tutaj poinformował, że w ramach opłaty za pokój mogę wypić sobie dwie kawy dziennie. Koniecznie muszę Wam wspomnieć również o ogromnym dwuosobowym łóżku, które jak widzicie już jest w tamtym miejscu wygniecione, ponieważ się położyłam na nim wcześniej. Mam nadzieję, że będzie bardzo wygodne, to się okaże. I tutaj, co ciekawe, słuchajcie, mamy taki panel sterowania. Możemy sobie sterować światłem i na przykład zapalić światło w łazience, którą Wam za chwilę pokażę, albo opuścić rolety. Naciskam i roleta się opuszcza.
Także jeśli chcemy się zdrzemnąć w ciągu dnia, to jest to jak najbardziej możliwe i uważam, że to też jest bardzo przydatne. Z drugiej strony łóżka znajdują się dwie torby jeszcze nierozpakowane, sprzęt fotograficzny, Canon, jak widzicie, mój Neverfull, a tutaj przejdziemy teraz do drugiej części pokoju. I po prawej stronie widzicie, że znajdują się różne czasopisma. Mamy tutaj na przykład najnowszy numer Vanity Fair. Proszę bardzo. Także dopasowane, myślę, do samego hotelu. Następnie mamy tutaj szafę, a w zasadzie dwie szafy. I szafa prezentuje się następująco, czyli wieszaki, mamy tutaj safe, szuflady, a w drugiej szafie mamy szlafrok, kapcie hotelowe, wiadomo. Tutaj widzę takie <laughs> wieszaki dla kobiet i takie gadżety jak na przykład woreczek na buty i worek na bieliznę. Mamy też deskę do prasowania i żelazko, co uważam, że jest bardzo dużym atutem, aczkolwiek w ofercie tego pokoju, który ja wykupiłam, mam usługę concierge i w związku z tym ja mogę prosić, żeby mi wyprasowano rzeczy, także uważam, że to jest super udogodnienie. A teraz pokażę Wam łazienkę. W łazience możemy sobie ustawić światło, może się ono palić w całym pomieszczeniu albo tylko w jego części, na tak zwaną romantyczną kąpiel, ale ja na potrzeby vloga włączyłam oba światła, żebyście wszystko dobrze widzieli. I teraz uwaga, uwaga, otwieram. Tadam! I słuchajcie, tak prezentuje się łazienka. Od razu zwróciłam na nią uwagę. Uważam, że jest bardzo, bardzo ładna. Za chwilę pokażę z bliska Wam co i jak. Po lewej stronie za drzwiami znajduje się część, w której mamy wannę dość głęboką. Mamy tutaj, słuchajcie, sól morską, pięknie pachnącą, mydełko oraz ręczniki. W części środkowej, w której mnie w tej chwili widzicie, znajdują się dwie umywalki i lusterko powiększające na środku. I teraz może po kolei, ponieważ mamy tutaj kosmetyki marki Asprey. To jest taka brytyjska luksusowa marka produkująca między innymi biżuterię i kosmetyki. I tutaj mamy różne zestawy. Tutaj mamy w środku szczoteczkę do zębów i nici, tutaj zestaw do golenia, także te panie, które nie ogoliły sobie nóg, <laughs> mogą z niego skorzystać. Przechodzimy dalej i tu mamy znowu to samo mydełko. I po prawej stronie ta sama marka cały czas, czyli szampon i odżywka do włosów, a na dole żel pod prysznic oraz balsam do ciała. I tutaj mamy jeszcze takie drewniane pudełeczko i kolejne, słuchajcie, zestawy tej marki. I co ciekawe, mamy tutaj tak, grzebień, Następnie pilniczek. Kolejna rzecz to, słuchajcie, tutaj może nie, że się uśmiałam, ale byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ to jest zestaw wspaniałej pani domu, czyli mamy tutaj nici i igły, gdyby nam się coś złego wydarzyło z naszymi ubraniami. Ja często zapominam zabierać takich rzeczy, tym, tym razem też zapomniałam, także to myślę może mi się przydać. Kolejna rzecz to odświeżacz do ust. Mamy tutaj jeszcze pastę do butów oraz ostatnie dwie rzeczy to są takie sety do demakijażu, czyli waciki oraz patyczki do uszu. Kolejna rzecz, na którą chciałabym Wam zwrócić uwagę, to jest ta szuflada, w której znajduje się suszarka do włosów marki Babyliss. Także jak widzicie, wszystko tu jest kompatybilne i ze sobą współgra. Następnie ręczniki, jak widzicie, kosz na śmieci, czyli nic ciekawego. I została mi jeszcze prawa strona łazienki. I teraz tak, tutaj mamy toaletę, czyli część z toaletą i mamy tutaj też bidet oraz wagę. Oraz jeszcze jedna część, kabina prysznicowa, w której to możemy sobie usiąść. Zobaczcie, tak prezentuje się ta kabina. I znowu mamy tutaj kosmetyki te same co wcześniej, czyli szampon, odżywkę i żel pod prysznic. Także jak widzicie, łazienka jest bardzo duża i bardzo, bardzo ładna. Mnie osobiście się niesamowicie podoba, także w całości prezentuje się właśnie tak. W ramach ciekawostki pokażę Wam jeszcze rozkład tego pokoju, czyli tuż za drzwiami wejściowymi po lewej stronie mamy lustro, następnie szafy, po prawej łazienkę, kolejne są czasopisma, telewizor, strefa pracy z biurkiem oraz strefa odpoczynku. Tam widzicie też mój sprzęt, właśnie robię timelapsa do vloga, żeby jego oglądanie było dla Was jeszcze milsze, oraz to duże łóżko. Także całość prezentuje się następująco i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona jak dotychczas z mojego wyboru. Dobrze, moi drodzy, room tour zrobiony. Mam nadzieję, że pokój przypadł Wam do gustu. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy Wam się podoba. Jeszcze tak w ramach informacji powiem Wam, że ten mój pokój nazywa się Club Double albo Twin Room z dostępem do tak zwanej strefy Executive Lounge. I już Wam mówię, co to takiego jest. Otóż ta strefa znajduje się na tym samym piętrze co mój pokój, czyli trzydziestym trzecim. I to jest taka wydzielona, prywatna strefa dla wybranych gości. Oczywiście za nią się więcej płaci, ale tam naprawdę jest pięknie, jest, są niesamowite widoki na morze. Praktycznie przez cały dzień są dostępne do dyspozycji gości różnego rodzaju przekąski, alkohole, drinki i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście jest też Wi-Fi, rano tam można zjeść śniadanie, także powiem Wam, że jestem niesamowicie zadowolona z tego, że wybrałam akurat tę opcję i może powiem Wam od razu, ile to e, kosztowało, kosztuje sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden złotych, dokładnie tyle, ale póki co jestem bardzo zadowolona z tego wyboru i pozwólcie, że teraz może pokażę Wam, jak ten Executive Lounge wygląda. Wzięłam szybki prysznic i przebrałam się w swoją ulubioną koszulę marki Lambert, wykonaną z lnu. I postanowiłam wybrać się na krótki spacer. Tak w ogóle wzięłam sobie, słuchajcie, tę koszulę w trzech różnych kolorach, ponieważ mam trzy wersje. Niebieska, różowa i biała. I zamierzam je właśnie nosić tutaj, na tym krótkim pobycie w Barcelonie. W związku z tym, że trochę zgłodniałam, postanowiłam coś zjeść i zatrzymałam się oczywiście w restauracji z widokiem na morze, jak żeby inaczej. I teraz Wam może pokażę, jaką restaurację wybrałam i na co się zdecydowałam. Wybrałam restaurację Tocca i postanowiłam zamówić sobie kilka przekąsek oraz paellę.
Wegetariańską, która normalnie podawana jest dla dwóch osób, ale pan powiedział, że zrobi mi wersję jednoosobową. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie tak smaczna jak ostatnia, którą jadłam, a to miało miejsce kilka lat temu. Wyszłam właśnie z restauracji. Rachunek wyniósł pięćdziesiąt sześć euro i muszę wam powiedzieć, że to jedzenie w ogóle nie było tego warte. Jestem bardzo niezadowolona z tego miejsca, zniesmaczona tym faktem, że się tam wybrałam, ponieważ spodziewałam się czegoś znacznie lepszego, także absolutnie nie polecam wam tej restauracji. A teraz wrócę sobie na chwilę do hotelu i później znowu pójdę w miasto. Wróciłam przed chwilą do pokoju hotelowego i powiem wam, że jestem bardzo niezadowolona, ponieważ nie udało mi się zrobić dzisiaj zakupów między innymi w butikach Chanel i Hermès, a bardzo na to liczyłam. Niestety spóźniłam się i były już zamknięte, kiedy je znalazłam. Więc jedyne, co mi pozostaje, to przełożyć swoje plany na jutrzejszy dzień. A póki co wezmę sobie gorącą, aromatyczną kąpiel. Mam tutaj, jak wiecie, sól kąpielową o działaniu relaksacyjnym i zamierzam z niej w tej chwili skorzystać, ponieważ jestem dzisiaj po prostu wykończona. Także póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym vlogu.